Cześć wszystkim, jak się macie, z tej strony zuraff kropka p l, a to jest kolejny odcinek z Zagrajmy w, ha w Hearthstone Heroes of Warcraft, Klątwa Naxxramas. Przygoda w, klącie, w klątwie Naxxramas. Został nam ostatni boss Rewiru Zarazy. Nazywa się Ochydziarz.
Przebywanie w pobliżu ochydziarza powoduje gnicie ciała. Przed walką należy się skonsultować z lekarzem lub farmaceutą.
Kel'Thuzad jak zwykle jest w fantastycznym humorze. Istnienie ochydziarza przypomina, jak plugawe jest działanie plagi na stworzenia zamieszkujące Azeroth. Ta jego nekrotyczna aura, moc specjalna, zadaje trzy punkty obrażeń wrogiemu bohaterowi. Czyli w sumie co rundę trzaska nam po trzy punkty, więc trzeba go zabić na momencie. I teraz pytanie, jaką talią sobie tutaj zagrać? Muszę się nad tym zastanowić. Postanowiłem, że na pierwszą rundę rozegram talią Paladyna. Troszkę ją tak przerobiłem po swojemu. Yy, tak, zaraz zobaczycie, jak ona działa już w trakcie tej walki. Jest leczący się przede wszystkim, więc może uda mi się wytrwać na tyle długo. Jeszcze zależy, jakimi stworami on ten ochydziarz tam dysponuje. Ale mam nadzieję, że uda mi się po prostu na tyle długo utrzymać przy zdrowiu i życiu, że zdążę go zaciukać.
Uther kontra Ochydziarz!
Więc zaraz się o tym dowiemy. Widzę cię.
Będę walczyć z honorem.
Może być. Może być.
Dobrze cię widzieć.
Marnujesz oddech.
Marnujesz oddech. Dobra, nic nie mogę zrobić, bo nie mam tyle czasu. Szarża i agonia. Zadaj trzy punkty obrażeń. Wow. Wow. Hmm.
Jeden strzał, jeden trup.
siedemdziesiąt pięć życia ochydziarz ma? O Jesus. A dobra, rzucę mu jeszcze to na wszelki wypadek, żeby zabił tego.
Gotowe.
Naxxramas należy do nas.
Ukrycie. Ochydziarz dostał.
Gotowe.
Koniec tury.
Hmm. Dowódca rajdu. No teraz to jest ciekawy. Dobierz kartę. I teraz mam pytanko, czy ja mogę to zrobić tak, czy ja mogę to zrobić tak.
Zajumam to sobie, dobra?
Gotowe.
Koniec tury. Fuck. Fuck, fuck, fuck. So teraz to mi za zadał Bobu, no. Jeszcze takich trendowatych golemów mam szczęście. Celebrytowy czempion, no to muszę tego użyć, niestety.
Za sprawiedliwość.
Gotowe.
O, przynajmniej mam tych przywracających życie. No, ale ochydziarz ma siedemdziesiąt, nie może zostać wybrany jako cel zaklęć lub mocy specjalnych. Oh shit, shit happens. Zadaj dwa punkty obrażeń wszystkim wrogom. Konsekracja, konsekracja się przyda. To na pewno.
Czekam na rozkazy. Za sprawiedliwość.
Gotowe.
No niestety, ale ten ochydziarz to mnie zjedzie.
Za króla Licza!
No nie, no znowu ten. Masakra, siedem życia. Dar królów. No to na początku zagram sobie to. dwadzieścia życia, dar królów, cztery do zdrowia, cztery do tego. I, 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 i.
Do walki!
Jedziemy tego drania. O Jezu, prowokacja. I zniszczę ekwipunek, na szczęście nie mam. Shit happens. osiem. Zamień atak stronnika na jeden. Tego nie mogę.
To nie jest prawidłowy cel.
Czekam na rozkazy.
Co powiesz na to?
I teraz pyknę sobie tego.
Do walki!
Gotowe.
No nie wiem, zobaczymy. Cholera, znowu. Znowu. Auć, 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 auć.
Sprawiedliwość.
Sześć życia. Teraz tak, kogo ja muszę zaatakować?
Do walki!
Hmm.
Czekam na rozkazy. Do walki!
Wal ile sił!
No nie wiem, tak to zrobimy. Ajdź. Ajdź.
Ochłonę się.
O, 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 o. Auć. No i teraz...
Sprawiedliwość.
I teraz tak, sześć na sześć. Kogo ja tym zaatakuję? Tego.
Zemsta.
sześć na jeden. Teraz muszę tego pierdzielnąć.
Do walki!
Kto tu jeszcze nie atakował?
Czekam na rozkazy. Do walki!
Wal ile sił!
No, nie wiem. <clears throat> Zobaczymy, co on tu wymyśli teraz. On teraz będzie mnie palił obrażeniami. Jak nie znajdę nic ciekawego, to... Fuck. Zmienia atak stronnika na jeden.
I teraz plus cztery, plus cztery.
Do walki!
Zemsta.
Do walki!
Oj, żebym przytrzymał przyszłą turę, to się podleczę trochę. Eksplozja zarodników. Ojdź. Ojdź.
Czekam na rozkaz. Za sprawiedliwość.
I znowu się podleczę. Paladynem.
Zemsta. Zemsta.
No, może mi się uda, mam dziesięć życia. No.
Niechaj przemówi do mnie ból. Czekam na rozkaz.
Zemsta.
Za sprawiedliwość. Do walki!
Zemsta.
No nie wiem, zobaczymy, co tu będzie. Auć! Auć, teraz muszę go zabić. Czy go zabiję? Czy zabiję? Zabiję ochydziarza. Daj stronnikowi plus trzy do ataku. Dobra.
Czekam na rozkaz.
I teraz mamy tak.
Do walki!
Raz.
Będzie boleć.
Dwa.
Do walki!
Cztery. I na końcu...
Zemsta.
Bam! Tak jest! Paladyn powstrzymał ochydziarza, mimo tego, że miał tyle życia. Udało mi się zwyciężyć. I co, ale dziś wciąż zabijasz moich stronników.
Wciąż zabijasz moich stronników!
Przestań, przestań, ale już. Ha, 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 ha.
Przestań!
Zabiłem ochydziarza w pierwszej rundzie.
Przestań, ale już!
Znaczy nie spodziewałem, wymyśliłem sobie taki deck, który sobie zmontowałem sam trochę. Ale widocznie pasował.
Dostałem śluzożera za pięć mana. Agonia przy, przyzwij śluz jeden dwa z prowokacją. Razy dwa. Wow, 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 wow. Udało się pokonać ochydziarza. Fuks. I co dostaję? Dostałem kartę ochydziarza pięć na pięć. Uhuhu. Okrzyk bojowy w następnej turze. Zaklęcia przeciwnika kosztują pięć więcej. Podbito rewir zarazy. Odblokowana wyzwania klasowe. To już będę wiedział co więcej, to będę nagrywał w następnym odcinku. Dobra, rewir zarazy odblokowany. Muszę teraz nazbierać siedemset monet na odblokowanie rewiru zbrojnych, co trochę potrwa. Ale mamy dwa wyzwania klasowe. Mogę sobie zajrzę sobie tam, zobaczę, co, co tam w tych wyzwaniach klasowych jest. Łowca. Raksar versus Ochydziarz. Czy pokonasz ochydziarza za pomocą specjalnej talii łowcy? Jaka karta tkacz sieci? Dodaj losową kartę bestii ze swojej ręki. A mag co ma? Też kontra Heigan nieczysty. I co tu jest? Duplikację się dostaje, czyli sekret. Gdy zginie przyjazny stronnik, umieść dwie kopie jego karty w swojej ręce. Ciekawa karta. Fajnie byłoby ją odzys- uzyskać. Dobrze. To by było na tyle w tym odcinku z Zagrajmy w Hearthstone Heroes of Warcraft. Dziękuję wszystkim za uwagę. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do zobaczenia i cześć. Pa, pa.